Czy możesz uwierzyć, że ta kobieta ma dziewięćdziesiąt lat? Tak, devadesat. Ale jego wygląd mówi coś zupełnie innego. Gdybym powiedział, że ma pięćdziesiąt dziewięć lat, uwierzyłbyś? Otóż to. Niewiele osób wie, że Barbara Taylor BradFord, jedna z najbardziej znanych pisarek na świecie, odkryła potężny sekret, który pozwolił jej zachować młodość przez tak długi czas. A dziś zdradzę ci ten sekret. Czas mija dla wszystkich, ale niektórzy zdają się go oszukiwać. I Barbara jest tego niesamowitym przykładem. Jaki jest jej trik? Oprócz zbilansowanego stylu życia wyeliminowała ze swojej diety trzy produkty. I to zmieniło wszystko. Gwarantuję ci, jeśli spożywasz którykolwiek z nich, możesz nieświadomie przyspieszać własne starzenie. I teraz ważne ostrzeżenie. Trzeci produkt jest najgroźniejszy ze wszystkich i pojawia się w codziennej diecie większości ludzi. Musisz o tym wiedzieć już teraz. Więc jeśli chcesz wyglądać młodziej, mieć jędrną i pełną życia skórę, zostań ze mną do końca. A zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych treści o długowieczności i zdrowym stylu życia. A teraz przejdźmy do rzeczy. Pierwszy produkt, który Barbara Taylor BradFord całkowicie wyeliminowała ze swojego życia, może być częścią twojej diety każdego dnia. Co gorsza, powoduje zmarszczki, zmęczenie, a nawet poważne choroby. Jesteś gotowy, aby się o tym dowiedzieć? Pierwszym produktem, który Barbara Taylor BradFord całkowicie wyeliminowała ze swojej diety, był rafinowany cukier. I to może być jedna z najważniejszych decyzji dla każdego, kto chce zachować młodość na dłużej. Rafinowany cukier to jeden z największych wrogów przedwczesnego starzenia się, co zostało wielokrotnie potwierdzone przez naukowców. Kiedy spożywamy nadmiar cukru, w organizmie zachodzi proces zwany glikacją. Polega on na tym, że cząsteczki cukru łączą się z białkami naszego ciała, w tym z kolagenem i elastyną, które odpowiadają za jędrność i elastyczność skóry. Z czasem uszkodzone białka tracą swoje funkcje, co prowadzi do powstawania zmarszczek, utraty jędrności i ogólnego starzenia się skóry. Jednak negatywne skutki cukru sięgają znacznie dalej niż tylko kwestii estetyki. Nadmierne spożycie cukru powoduje stany zapalne w organizmie, pogarsza krążenie krwi, osłabia układ odpornościowy i przyspiesza rozwój chorób przewlekłych, takich jak cukrzyca i problemy z sercem. Dodatkowo wpływa na poziom energii, prowadząc do gwałtownych skoków i spadków sił witalnych, co jest jednym z klasycznych objawów przedwczesnego starzenia się.
Barbara Taylor BradFord zawsze była zdyscyplinowana, jeśli chodzi o swoją dietę i zdecydowała się całkowicie wyeliminować przetworzony cukier ze swojego życia. Nie oznacza to jednak, że całkowicie zrezygnowała ze słodkiego smaku. Zamiast rafinowanego cukru i sztucznych słodzików wybiera naturalne alternatywy, takie jak organiczny miód, świeże owoce i suszone daktyle. Te zdrowsze zamienniki nie tylko zaspokajają apetyt na słodycze, ale także dostarczają witamin, antyoksydantów i błonnika, które pomagają w walce ze starzeniem się organizmu. Rafinowany cukier jest obecny w wielu produktach spożywczych, które ludzie spożywają na co dzień, często nie zdając sobie z tego sprawy. Można go znaleźć w pieczywie przemysłowym, płatkach śniadaniowych, jogurtach smakowych, gotowych sosach, a nawet w niektórych produktach wytrawnych. Dlatego tak ważne jest, aby czytać etykiety i maksymalnie ograniczyć spożycie tego składnika. Eliminacja rafinowanego cukru z diety może przynieść zaskakujące rezultaty w krótkim czasie. Wiele osób zauważa znaczną poprawę kondycji skóry, większą energię w ciągu dnia, a nawet zmniejszenie poziomu stresu i lęku. A co najważniejsze, mniej zmarszczek i młodszy wygląd. Dokładnie tak, jak stało się w przypadku Barbary Taylor BradFord. Kolejnym produktem, który Barbara Taylor BradFord całkowicie wyeliminowała ze swojej diety, a który może sabotować twoją młodość, nawet jeśli o tym nie wiesz, są rafinowane oleje roślinne. Wiele osób uważa je za zdrową opcję, ale w rzeczywistości przechodzą one agresywny proces przemysłowy, który zmienia ich strukturę molekularną i sprawia, że stają się silnie prozapalne dla organizmu. Oleje takie jak sojowy, kukurydziany, rzepakowy i słonecznikowy są powszechnie stosowane we współczesnej diecie. Znajdują się w smażonych potrawach, gotowych sosach, margarynach, a nawet w wielu pakowanych produktach spożywczych, które spożywamy na co dzień. Główny problem tych olejów polega na tym, że są one bogate w kwasy tłuszczowe omega sześć, które w nadmiarze przyczyniają się do przewlekłych stanów zapalnych w organizmie. A przewlekłe zapalenie to jedna z głównych przyczyn przedwczesnego starzenia. Uszkadza komórki, przyspiesza pojawianie się zmarszczek, osłabia włosy i negatywnie wpływa na stawy. Co więcej, oleje te są bardzo wrażliwe na działanie wysokiej temperatury i światła, co sprawia, że szybko jełczeją i stają się toksyczne. Podczas podgrzewania w wysokich temperaturach, jak ma to miejsce przy smażeniu, uwalniają szkodliwe związki, które zwiększają ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, a nawet nowotworów. Barbara Taylor BradFord zawsze stawiała na zdrową dietę, dlatego postanowiła zastąpić rafinowane oleje zdrowszymi i bardziej naturalnymi alternatywami. W jej codziennym menu znajdują się oliwa z oliwek extra virgin, olej kokosowy i masło ghee. Produkty bogate w zdrowe tłuszcze i antyoksydanty, które pomagają chronić komórki przed starzeniem.
Efekty tej zmiany są widoczne gołym okiem. Po wyeliminowaniu przetworzonych olejów roślinnych skóra staje się bardziej jędrna i nawilżona. Organizm jest mniej podatny na stany zapalne, a poziom energii znacząco wzrasta. Dodatkowo ograniczenie spożycia tych olejów pomaga zapobiegać chorobom zwyrodnieniowym, utrzymując ciało w dobrej kondycji przez długie lata. A teraz powiedz mi, czy nadal spożywasz rafinowane oleje roślinne na co dzień? Jeśli tak, czy myślałeś już o ich zastąpieniu zdrowszymi alternatywami? Napisz w komentarzu, jakiego oleju najczęściej używasz w swojej kuchni. A jeśli podoba Ci się ten wartościowy materiał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych treści o długowieczności i zdrowym stylu życia. I koniecznie udostępnij ten film swoim znajomym i rodzinie. Wiele osób wciąż nie wie, jak bardzo te oleje mogą szkodzić zdrowiu i przyspieszać starzenie. Razem możemy szerzyć tę wiedzę i pomóc innym żyć zdrowiej, dłużej i młodziej. Jeśli dwa pierwsze produkty są już niebezpieczne, ten może być jeszcze gorszy, a wiele osób spożywa go codziennie, nie zdając sobie sprawy z ogromnych szkód, jakie wyrządza. Barbara Taylor BradFord całkowicie wyeliminowała ze swojej diety wędliny i przetworzone mięsa. I była to jedna z najlepszych decyzji, jakie podjęła, aby zachować zdrowie i młody wygląd. Wędliny obejmują produkty takie jak parówki, szynka, mortadela, salami, kiełbasa i bekon. Choć są popularne i wygodne, zawierają wyjątkowo szkodliwe substancje dla organizmu. Produkty te są pełne konserwantów chemicznych, takich jak azotyny i azotany, które nie tylko przyspieszają starzenie, ale także zwiększają ryzyko poważnych chorób, w tym nowotworów. Te dodatki chemiczne są stosowane w celu nadania wędlinom koloru, smaku i dłuższego terminu przydatności do spożycia. Problem polega na tym, że w organizmie przekształcają się w toksyczne związki, które uszkadzają komórki i powodują przewlekłe stany zapalne, jednego z głównych wrogów długowieczności. Co więcej, wędliny zawierają ogromne ilości sodu, co sprzyja zatrzymywaniu wody w organizmie, podnosi ciśnienie krwi i sprawia, że skóra wygląda na zmęczoną i opuchniętą. Kolejnym poważnym problemem tych produktów jest obecność tłuszczów trans i olejów uwodornionych, które są wyjątkowo szkodliwe dla serca i naczyń krwionośnych. Regularne spożywanie wędlin może przyspieszyć starzenie się skóry, prowadzić do utraty kolagenu, sprzyjać powstawaniu przebarwień i nawet negatywnie wpływać na kondycję włosów oraz paznokci. Barbara Taylor BradFord całkowicie usunęła te produkty ze swojej diety i zastąpiła je naturalnymi, zdrowymi źródłami białka. Zamiast wędlin spożywa świeże, chude mięso, ekologiczne jajka, ryby bogate w kwasy omega trzy oraz rośliny strączkowe, takie jak soczewica i ciecierzyca, które odżywiają organizm bez negatywnych skutków związanych z przetworzoną żywnością.
Teraz twoja kolej. Czy nadal regularnie spożywasz wędliny? Czy próbowałeś już ograniczyć lub całkowicie wyeliminować te produkty ze swojej diety? Napisz w komentarzu, który z tych trzech produktów najtrudniej ci wyeliminować. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz poznać więcej sekretów długowieczności, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych filmów. Udostępnij ten film swoim znajomym i rodzinie. Wiele osób spożywa te produkty, nie zdając sobie sprawy z tego, jak bardzo szkodzą zdrowiu i wyglądowi. Pomóżmy razem szerzyć tę wiedzę i sprawić, by więcej osób żyło dłużej i w lepszej kondycji. Teraz, gdy znasz już trzy produkty, które Barbara Taylor BradFord wyeliminowała ze swojej diety, staje się jasne, że małe zmiany w diecie mogą zrobić wielką różnicę w tym, jak starzejemy się. Cukier rafinowany, rafinowane oleje roślinne i wędliny nie tylko przyspieszają starzenie, ale również szkodzą zdrowiu w ogóle, zwiększając ryzyko stanów zapalnych, chorób przewlekłych i przedwczesnego uszkodzenia komórek. Barbara jest dowodem na to, że unikanie tych produktów może pomóc utrzymać młody wygląd oraz długie i zdrowe życie. Mając dziewięćdziesiąt lat, nadal jest aktywna, produktywna i pełna witalności, podczas gdy wielu ludzi w jej wieku zmaga się już z poważnymi problemami zdrowotnymi. A najlepsze? Ty też możesz pójść tą drogą. Jeśli chcesz mieć więcej energii, jędrną skórę i unikać chorób związanych ze starzeniem, zacznij wprowadzać te zmiany już dziś. Małe zmiany w diecie mogą przynieść zaskakujące rezultaty w ciągu kilku tygodni, poprawiając nie tylko twój wygląd, ale także twoje samopoczucie i jakość życia. A teraz chciałbym wiedzieć, który z tych trzech produktów najbardziej cię zaskoczył? Unikałeś już któregoś z nich, czy teraz zastanawiasz się, by zacząć? Napisz swój komentarz poniżej. Bardzo chcę poznać twoją opinię. Jeśli podobał ci się ten film, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić żadnego materiału o długowieczności i zdrowiu. I oczywiście podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną. Wiele osób wciąż nie wie, jaki wpływ mają te produkty na wygląd i zdrowie, a ta informacja może pomóc wielu osobom żyć dłużej i lepiej. Bardzo dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie.